Dzień dobry, moi drodzy. Yy, dzisiaj normalnie śmiać mi się chce, co będziemy robić. Zaraz wam wyjaśnię wszystko. A najśmieszniejsze jest to właśnie nie, że jedziemy to robić, bo jedziemy... <laughs> Donia. Jedziemy, słuchajcie, załatwić formalności odnośnie Doni dofinansowania, nie? Ale najważniej, naj, najśmieszniejsze jest to, że ja jestem żyrantem,
Poręczycielem.
poręczycielem, to się tak nazywa. Później y, ze mną musi jechać żona, bo mamy wspólność majątkową, a poręczycieli musi być dwóch, więc jedzie jeszcze ktoś i tego ktosia żona również musi jechać.
Nie Ktosia. Tomek z Anitą jadą.
Nie ktosia, mówi Tomek z Anitą. No i Tomka żona musi też poręczyć, bo nie mają.
Poręczyć, bo też nie ma ręki.
No, wyobrażacie sobie za jakieś tam, nie wiem, ile to? trzydzieści tysięcy?
trzydzieści tysięcy.
trzydzieści, trzydzieści jeden pięćset, Donia mówi, no.
Jeden pięćset konkretnie.
To tyle, żeby dostać dofinansowania, wiecie, bezzwrotnego, bo to jest bezzwrotne, jeżeli rok czasu utrzymasz, no to rok czasu to jest bez problemu. Nawet choćbym miał y, <laughs> dopłacić, to by się utrzymał, ale wyobrażacie to sobie?
Dopłacić.
To jest, to jest chyba robione po to, żeby ludzi zniechęcić, bo jak ja widziałem, ja w ogóle to tak szczerze mówiąc, to tak pół na pół wierzyłem. Donia to była bardzo optymistyczna, ona wypisywała te wnioski, to dziesięć razy tam chodzi, tych poręczy, bo wiecie, yy, spotkać ludzi, yy, spotkać ludzi czterech w jednym miejscu, którzy wszyscy muszą w zasadzie pracować w różnych miejscach, o różnych porach, no to jest ciężko, nie? A oni chcą, kurczę, żeby przyjechać i podpisać jakiś papierek. Nie wystarczy tam złożyć, wiecie, wniosek, bo to wnios-, wniosek trzeba było złożyć taki ten, że, że może ktoś być, zaświadczenie z pracy i tak dalej.
Złożyć, przecież już składałeś.
I oczywiście odpowiednie dochody też trzeba mieć, co?
W ogóle już podpisywałeś. Już też podpisywałeś to oświadczenie poręczyciela.
No, to już
To
Teraz,
właśnie też podpisywałem.
teraz drugi raz.
teraz będziemy podpisywać umowę pomiędzy nami a urzędem.
Tak, teraz będzie umowa pomiędzy nami a urzędem, no. Tak to jest.
No tak jest. No, daj spokój.
Babcia zakluczony dom ma? A co ona?
Nie wiem właśnie.
Śpi o ósmej?
Nie, spokój, śniadanie robią.
To to niech zrobią, no my przyjedziemy, to będziemy jeść też z nimi.
<laughs> Niech zrobią.
No.
Wiecie, jak łatwo znaleźć poręczyciela na te trzydzieści tysięcy? Normalnie się bili u nas. No, tylko chodziło o ten. Ja to tam wiadomo, bez problemu. Tylko chodziło o zaświadczenie, żeby ludzie zarabiali. Nie wszyscy zarabiają tyle, ile powinni, ale to też nie, nie były du- duże wymogi zarobków, nie? Ile trzeba było mieć tam?
Najniższa.
No, wystarczyła najniższa. Teraz rząd zrobił taką najniższą, że jest bardzo duża ta najniższa, bo musi coraz więcej wpływać, wiecie, do zusu i dlatego tak jest. No ale skoro wszyscy zarabiają bardzo dużo, to znaczy, że dzieje się w Polsce super.
I never got it, why'd you have to go? I guess this world's too slow for you. I think there's beauty in the gray, the cold, but you just want the gold. And there's no way I can beat it, 'cause I got no chance, no chance when it comes to her. Uh, she got the glitter and the fame, and I
Po świętach, moi drodzy, wybraliśmy w ten <clears throat> jakieś pączki, jakieś coś kupić. A tutaj wszystko pozamykane. Teraz jesteśmy w takim sklepie, gdzie też nie ma, no ale chleb kupimy. Dobrze, że jeszcze troszkę ciasta zostało, to coś tam będzie do kawki.
Wygrała.
wasn't enough for you. I,
Właśnie jemy śniadanko. Tutaj jest y, sałatka y, jarzynowa z wędliną. Ktoś ostatnio napisał, że z wędliną się nie robi. I normalnie wam powiem, że no jesteście niemożliwi. Wy, niektórzy to nam próbują mówić, jak się robi i jak nam smakuje i jak mamy my robić. To jest normalnie bardzo urocze z waszej strony. Tak się nie robi już i, i my mamy tak nie robić.
I, L A made you crazy, crazy, yeah, yeah. I see your stories and I can't believe all the people you meet. Mm. Think you belong with everybody else, but you belong with me. And it's not
Wczoraj e, dyskutowaliśmy na taki temat, e, jakiś jeden sprzęt, który byście chcieli zostawić, jakbyście mogli zostawić tylko jeden sprzęt w kuchni, to ja stwierdziłem, że ja bym chciał mieć ekspres do kawy. Tylko. Piszcie, co byście chcieli. Bo Ewa mówi, a co ty mówiłaś? Ewa mówiła, że airfryer by chciała.
I zmywarkę. Tu bym mnie musiała mocno, mocno zastanowić.
Ale jeden sprzęt. Jeden. Ja, wiesz, kawę?
Mocno. Chyba airfryer bym zostawiła frajera naszego.
No.
On jest taki, no.
No, frajera mówiła Ewa. A wy piszcie, co byście chcieli. Jako jeden sprzęt tylko.
Ja muszę wziąć kurtkę.
Nie musisz wziąć kurtkę.
Wezmę kurtkę.
Jedziemy do... Gdzie jedziemy? Do Pepco? Do Pepco jedziemy, wiecie? Bo Ewka postanowiła wydać trochę pieniędzy na ciuchy, bo coś tam trzeba sobie kupić.
Widzowie, on chciał coś powiedzieć, ale nie zdążył. On nie zdążył, bo ja powiedziałam, jedziemy do Pepco, bo słuch mnie doszedł, że są muślinowe zestawy. Zamierzam je sprawdzić. Nie wiadomo, czy jeszcze są, bo wiecie, jak to jest. Były przed świętami, a czy jeszcze są, to zobaczymy. W ogóle zobaczymy, co tam jest. I zajrzymy jeszcze do skrytki pocztowej. W razie jakby ktoś z Was wysłał jakąś kartkę, to teraz ma, która nie doszła na święta.
Która nie doszła na święta.
No i zobaczymy, czy ta kartka jakaś tam się zawieruszyła, czy jest, czy nie ma. I zobaczymy, co jest w Pepco. Kto lubi takie przebitki ze sklepów, to będzie mógł poglądać, bo nie wszyscy.
I,
Ale musicie też wiedzieć, że odbiorcy dzielą się na tych, którzy lubią gotowanie i którzy go nie lubią, którzy lubią sklepy, którzy go, ich nie lubią, którzy lubią hole zakupowe i którzy ich nie lubią.
i którzy lubią nas, i którzy lubią nas.
I którzy nas nie lubią.
Nie, wszyscy nas lubią.
Tak, mam czasami wrażenie, jak czytam niektóre komentarze, że nas nie lubią, ale mimo to nas oglądają. Ja tak nie mam i podzielcie się z waszymi spostrzeżeniami, czy jeżeli, bo no YouTube prowadzi bardzo wielu twórców i można zobaczyć wiele osób, wiele rodzin, przekrojówkę społeczną, jeśli chodzi o, o wakacje, o podróżowanie, o życie w rodzinie. No i jeżeli ktoś mi się nie podoba albo nie lubię jego vibe'u, to tak się teraz nazywa górnolotnie, to ja tego nie oglądam. Jeżeli kogoś lubię i kto, jeżeli ktoś pociągnie mnie za sobą, to go oglądam. Natomiast nigdy nikomu nie piszę przykrych komentarzy, bo jestem człowiekiem i nie chcę komuś robić przykrości, ale bardzo dużo osób chyba y, lubi. Ja nie wiem, czy się karm-, karmią te osoby, nie potrafię wejść w głowę.
Ja, ja ci, ci spokojnie, bo, bo ja czekam, aż będziesz miała większą pauzę, żebym mógł coś powiedzieć.
Nie, to możesz nie zdążyć, Sławomir.
No. Chciałem powiedzieć, że ja czasami oglądam kogoś, kogo nie lubię, nie? I, i go obgaduję, mówię, ty, co ty wiesz o życiu, co, co, gdzie ty byłeś, gdzie, co ty widziałeś? I tak se myśl, tak se mówię, nie? Ale nie, przecież mu nie, przecież mu nie napiszę, weź debilu, skończ.
Ja tak nie mam. Ja to chyba najbardziej mam tak, że jak kogoś oglądam, to się go polubi albo nie polubi, nie? Albo wiesz, czy o, o charakterze, o takim sposobie bycia, o, o rozmowie, o, o, o robieniu różnych rzeczy, że ktoś jest zabawny albo mniej zabawny, ale to, że twórcy bywają sztywni, słuchajcie, to jest wina widzów. Bo to wszystko widzowie palcem wytykają, a ty jak się zaśmiałaś, to tutaj ci coś było widać, a ty tak nie rób, bo to jest bez klasy, a ty nie jedz tak, bo to jest obrzydliwe. I sami ludzie powodują, że twórcy nie mogą być sobą, nie mogą zachowywać się swobodnie, bo ludzie oczekują od nich, żeby zachowywali się inaczej. I jak zobaczycie sobie kanały, gdzie jest na przykład sto tysięcy subów, to zobaczycie, że, nie, że ci ludzie są tak, tak się zachowują na filmach, jak wy byście chcieli ich zobaczyć. U nas tego nie będzie, dlatego że my nie tworzymy, słuchajcie, tego kontentu po to, żeby jakby zatracić siebie, swój charakter i swoją osobowość. Dlatego nas lubią ludzie, którzy zachowują się również w taki sposób podobny do nas, czyli swobodny.
Jak ktoś nas zna prywatnie, to gwarantuję, że wie, wie to, że zachowujemy się tak samo na filmach i tak samo prywatnie. Nie ma jakiegoś udawania.
Co to by był za fan stworzenia, słuchajcie, vlogów? No bo vlog to jest fotorelacja z życia, z jakichś dziesięciu minut w ciągu dnia czy dwudziestu.
Ja tam ktoś komuś odpisał, bo ktoś tam się pytał, co to jest vlog. No to ktoś dał tam...
Ktoś tam odpisał, że, że to już nie jest vlog, że jak Sławek je, to nie jest vlog.
No.
Vlog to jest fotorelacja z kawałka dnia, czyli wideo. I tu nie ma co dyskutować, czy to jest vlog, czy nie ma, no bo to jest vlog.
Ludziom, ludzie tak, niektórzy, niektórzy piszą, że na przykład nie podoba się im to, że Ewa chodzi po zakupach. Inni, innym się nie podoba to, że ja zaczynam film na przykład od kawy, albo że bez przerwy jest jedzenie, albo jest pół jedzenia, pół chodzenia po sklepach. No takie jest życie, tak jest u nas. Oczywiście możecie, e, możecie pisać, bo niektórzy to na przykład używają e, słów powszechnie używanych, uważanych za niecenzuralne w komentarzach.
Uważamy,
No i taki komentarz z automatu jest blokowany, a później, później się dziwią, że tych komentarzy nie widzą, co napisać, że my usuwamy.
że my usuwamy.
My nie usuwamy komentarzy. Ewentualnie jeżeli ktoś założy sobie konto tydzień temu, wejdzie do nas i na przykład obrazi nas czy coś takiego, no to albo, albo tak, albo dzieci, albo nas wyzywa, no to automatycznie jest blokada takiej osoby i znaczy my widzimy, tylko
Albo nasze dzieci. To my nawet tego nie widzimy, także... Nie, widzisz ten komentarz, co ci wpadnie w tagi na przykład?
no ja widzę, bo ja sobie wejdę tam i, i widzę, ale taki komentarz, ale ten, ale wiecie, jest blokada takiego użytkownika i taki użytkownik już sobie może pisać dowolne komentarze i tylko on je widzi, nie?
A, ja to tam nie wchodzę, to ja ich nie widzę.
Także nie dziwcie się, że jeżeli na przykład napisaliście jakiś komentarz, który nas obraża, że go nie ma, bo my go usunęliśmy. My go nie usunęliśmy, a jeżeli są brzydkie słowa, to YouTube go usunął, a jeżeli ktoś założył sobie konto niedawno, choć nawet dawno i postanowił wyrazić swoją opinię w jakiś taki bardzo brzydki sposób, no to wiadomo, że przecież nie możemy tolerować, jak ktoś pisze, że jesteśmy jakimiś tam... Chociaż niektóre też zostawiam, bo niektóre są takie ciekawe, nie? Ewa nie lubi takich komentarzy. Ja natomiast...
To nie jest tak, że ja nie lubię.
Ja, ja też, ja też nie lubię, ale...
Ja lubię. Jeżeli ktoś, jeżeli ktoś napisze taki komentarz i za tym komentarzem, ja, ja sobie potrafię sprawdzić, ile do tej pory napisał komentarzy i jakim tonem były te komentarze.
Właśnie.
Są ludzie, którzy obrażają nas, wchodzę na kanał, a on założył sobie kanał tydzień temu i od tej pory napisał siedemnaście obraźliwych komentarzy, żadnego dobrego.
Il... No.
Nie miał nic do powiedzenia. Natomiast są widzowie, napiszą taką krytykę, no może przyostrą, bo czasami tam jest takie ubliżanie, ale powiedzmy z tych miękkich ubliżań.
Wejdę na niego, a on napisał trzydzieści pięć zupełnie fajnych komentarzy, z czego dwadzieścia pięć dostał serc, czyli, czyli, czyli to był pozytywny komentarz, jakiś no, no treściwy, jakiś, jakiś ważniejszy. To ja tego nigdy nie usunę, bo ja liczę się z takim widzem, biorę pod uwagę jego konstruktywną krytykę. Natomiast obrażanie to jest coś innego, słuchajcie. Obrażanie to jest obrażanie.
No i niektórzy właśnie też piszą, że y, obrażą nas i mówią, że to jest krytyka konstruktywna.
Albo nie.
To nie jest konstruktywna. Ja wam wytłumaczę tym y, wszystkim, którzy rozumieją, to rozumieją, a ci, co nie rozumieją, to wam wytłumaczę, czym się różni hejt od y, konstruktywnej krytyki. Hejt to jest, dajmy na to, ty baranie, ty debilu, jesteś taki, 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 sraki i owaki. A konstruktywna krytyka jest wtedy, kiedy ktoś y, pisze do nas komentarz, że nie podoba mu się, y, co robimy, dlaczego to robimy i mówi, jakby to zrobić, żeby się podobało jemu i większej ilości też widzów. Być może się też spodoba. To jest konstruktywna krytyka. Także nie mylcie tych dwóch pojęć. No. Teraz, teraz, no.
Tak jest, tak jest, ale jeszcze są mistrzowie wypowiedzi, którzy piszą, a spróbujcie usunąć ten komentarz. Drodzy, drodzy widzowie, drogi widzu, nie strasz nas, bo to kanał jest prowadzony przez nas i my mamy takie narzędzia, że możemy to usunąć, możemy ciebie zablokować, więc to nie jest tak, że a spróbujcie.
A to jest właśnie ta osoba, co napisała ten komentarz, to jest ta, która napisała kilkanaście komentarzy i żaden nie jest pozytywny.
Tak. Tak, z całych dwudziestu minut vloga nie znalazł y, czegoś y, ciekawego, tylko wszystko mu się nie podoba. To są tacy ludzie.
One po prostu, one, on jeszcze nie jest zablokowany, bo po pierwsze tam nie ma żadnych y, brzydkich słów, nie, nie wyzywa nas, tylko po prostu tak jak pisze, tak jak nas, jakby nas nie lubił, a dlatego te koment-, ten osobnik jeszcze jest, ponieważ tam widzowie do niego też mają tam pretensje, że, że, że no tam są dyskusje i nie chcę po prostu tego blokować, ani usuwać, niech sobie na razie póki co będzie, ale no.
Tam się wywiązała dyskusja ze względu na innych widzów, nie na, na niego samego. No tak jest, że nasi widzowie, którzy oglądają nas długo, a uwierzcie mi, z nami są widzowie od ośmiu lat na pewno niektórzy, znają nas bardziej i byli z nami w większej ilości sytuacji niż ostatnie tam pięć czy sześć filmów, które ten jegomość widział, bo wcześniej nie widzieliśmy jego komentarzy, ale narrację ma bardzo nieprzychylną i dlatego, że inni widzowie mu odpisują, my go nie zablokowaliśmy. Niech pisze. Aczkolwiek straszyć to my się nie damy panu, że my nie możemy, bo my możemy wszystko. Wie pan, jak pan sobie założy YouTube, to też będzie mógł.
Możemy zablokować i, i takie emocjonalne na przykład straszenie nas w sensie, że to, jeżeli to usuniecie, to, to nie lubicie, to nie przyjmujecie krytyki, a to czy przyjmujemy, czy nie przyjmujemy, to jest nasza sprawa. Możemy usunąć i on może myśleć, że my nie przyjmujemy krytyki. Jeżeli to jest oczywiście krytyka, bo czasami to jest, to, to jest w większości, no.
Tak, nie, to, to, to jest, to są takie głupie komentarze, one do niczego nie prowadzą, oprócz obrażania ludzi. Po prostu. E, idę po bilecik, bo mamy godzinę dwunastą i trzeba pobrać.
I trzeba iść do P. Patrzcie widzowie, jak się powinno stawać. Zaraz przy, przy tym Ewka nie musiała daleko iść.
Zobaczcie, jak to się ładnie stanęło równo, widzicie? Jednak się wygrało w chipsach tych lepszych te prawo jazdy, nie w tych droższych. Nie, nie w tych tańszych.
A ja chciałam dowód osobisty przyłożyć.
Cause you don't see straight, see straight when it comes
No, fajne. Możesz sobie kupić.
Ale nie chcę niebieskich.
No to se kup. Nie, fajny kolor niebieski, ja lubię. O, tu se kup.
Bardziej różowy.
Ten, różowy se kup.
Albo biały.
Albo biały. Biały to nie.
Biały tak.
Niebieski albo te, te różowe.
Biały, tylko trzeba na, na tupę znaleźć swoją.
Mhm.
<laughs>
Mhm. To są fajne niebieskie. Widzicie, spodnie dresowe, jakbyście chcieli. A tu jest fajna kwiecista różowa ta sukienka. I co?
Gorąco mi jest na pewno.
Gorąco na, na pewno, czy...
Kotek, ta sukienka?
Nie, to to...
Coś to jest nie dla mnie sukienka.
Ja, ja tylko tak powiedziałem przecież.
Nie.
Ale spodnie są fajne, różowe tutaj. Ja tutaj sobie kiedyś...
Ja mam różowe. Ja mam różowe takie spodnie, bardziej różowe niż te.
Aha. Ja to sobie kiedyś kupiłem tutaj w Pepco taki dres, ale wiecie, on bardzo odbiegał od jakością od tego, co mam teraz na sobie. I dlatego stwierdziłem, że... No i też był dużo tańszy, nie? I stwierdziłem, że jednak chyba ten jest lepszy, a w Pepco to tak nie za bardzo dla mnie są dresy dobre.
Tobie powiem wam, są takie miski obrotowe w Pepco. Ja kupiłam, podobne były w Lidlu chwilę temu. Mam taką dużą tackę na dżemy, dżemiki i one są bardzo fajne do lodówek, bo obracacie bez problemu.
I jest git wtedy.
Tak, i tu są po piętnaście, ja kupowałam za trzydzieści, ale większa była, a te są mniejsze.
A może one są, słabszy plastik jest i dlatego jest taniej.
Przestań, z tym, z tym się nie bijesz, nie?
No ja wiem, ale wiesz, o co chodzi.
To są chyba te same wielkości, bo one są obydwa. Obiecałam sobie, że jak spotkam, to kupię jeszcze jedno, bo oczywiście na tych chińskich stronach jest pełno. Ale mówię, na miejscu też dostanę na
She's gonna eat you up whole and spit you out, and then you'll be free. Every piece. I, I,
Wiesz?
Nie, nie wolałabyś niebieskiego. Ta jest spoko.
Można by ją związać troszkę, tak żeby nie było tak ciepło.
No.
Głównie o ciepło mi chodzi.
No.
Nie?
Widzisz?
Tam dziewczyny robią różne takie tam.
Różne takie tam.
Różne takie tam fajne rzeczy.
Widzisz, jak fajnie wyglądasz?
I tak kłamią was w żywe oczy.
Hm.
No. I taki, taki secik do białych adidasów, fajny. I taka puszczona, odpięta, no teraz się nie odepnę z wiadomych względów, ale jak jest odpięta, na przykład mam tutaj, hello, mam tutaj taki secik do tego, nie?
No tak. Co masz?
I jakby była odpięta, wiesz, że tak na, na czymś i ci to za, ja ci to zaprezentuję.
No wiem, o co chodzi. Dobrze. No.
Widzą, mam widzów?
Masz.
Mam widzów. I co widzowie, z takim rozpuszczeniem to też nie głupio, co nie? Z takim, no, bo to tak jakby, ojej, było troszkę chłodniej, bo teraz tak jest różnie, nie?
Też nie głupio, no.
Ale pod spód jest na przykład taka koszuleczka i ona ratuje, nie? Jak jest za gorąco, można sobie zdjąć.
Spoko.
Czy nawet na plażę. Zobacz, taka fajna.
Mhm.
Tak wieczorkiem, nie?
Super.
Jakbyś mnie zaprosił na jakąś randkę, party jakiś.
No. To by było grubo. Widzowie, ja, ja widzowie F C mówię, że za każdą rzecz, którą sobie kupi, którą nabędzie, to musi starą wyrzucić. Wiecie, nie? Żeby tego, to się nie kumulowało. I tak powinno być. Starą, w którą nie chodzi już długo, długo, długo się wyrzuca, wtedy nową się kupuje i z biegiem czasu będzie, będą wszystkie nowe. Tak, są widzowie.
No widzowie, widzowie, jeszcze jest taki secik różowy, taki ostry róż. On ma ciut przyjemniejszy, bardziej miękki materiał. Sorry, bo tutaj mi się odpieno.
Sorry, ta ba-, batory.
Bo tu się sorry odpieno. On ma taki bardziej miękki materiał, taki trochę bardziej, to pewnie nie jest wiskoza, ale jakoś tak mi się jakoś przypomina. No i można sobie to zrobić w spód, co nie?
Mhm. No.
Tak fajnie. I można zrobić sobie to na wierzch, też fajnie.
Fajnie.
Uważam, że one są udane, te zestawy.
Ogólnie są fajne.
No, ale czy to dwie, dwa różowe zestawy?
Ale to jest ciemny róż, a tamten jest jasny.
Ale czy mi tak praży ten róż, żeby tak się w niego...
No jak chcesz.
Um.
Ja uważam, że tamten jest lepszy od tego, jak już byś miała wybierać.
Ale ten ma koszulę na długi rękaw, a ten ma koszulkę na krótki rękaw, nie?
Aha, no ale tam krótką masz ten, wiesz.
Masz rację.
No.
Masz rację, Sławek. No, tak zrobimy.
But I can't
No.
I ten.
lie, lie, lie. L A made you crazy, crazy, yeah, yeah. You don't care what's real no more, no, you don't want me anymore. You only want what you can afford. Ah, this is goodbye, bye, bye. L A made you crazy, crazy, yeah, yeah. You don't care what's real no more, no, you don't want me anymore. You only want what you can afford. Ah, don't I make you feel something? Or maybe you can't feel anything. She's not gonna give you everything. I, I, I
Weźmiesz na chwilkę, to? A ja tylko założę kurtkę, bo tam było gorąco.
Weźmiesz na chwilkę. Mhm.
wish you could be happy, happy, yeah, yeah. But I can't lie, lie, lie. L A made you crazy, crazy.
Ja widzowie jeszcze jeżdżę na kurczę zimowych kołach, ale w tym tygodniu zmienię. W tym tygodniu zmienię, tylko nie wiem kiedy. Dzisiaj rano jechaliśmy do tego, to tam były dwa samochody przy zmianie. A skoro jestem, to nie będę wołał, bo zawsze żeśmy yy, wołali, wiecie, tu przyjeżdżał bus i nam zmieniał. Ale tak to jak jestem, to sobie wezmę, podjadę może jutro albo pojutrze i wtedy zmienimy i będą letnie już.
Ewka tutaj bo y, stwierdziła, że my żeśmy przecież nawet nie otwierali, nie zobaczyli, czy to jest ta, co, co ten.
Tak widzowie przyszła i tak stoi.
<laughs>
I ja dziś w nocy myślę, to Ewa. A czy to oni ci dobrą tą lodówkę przesłali? Tu jest otwieranie.
Ona jest z tamtej strony się otwiera.
Tak.
Zobaczymy, czy... E, no starczy nam miejsca. Zobacz, dwie pod... Nie.
To tu wypoczy...
O, no wiem. A tutaj, aha, tutaj z, y, ustawiasz temperaturkę.
To jest poklejone. Tak, tu ustawiasz, czy to masz takie warzywa, czy inne. Tutaj masz... Y...
Fajne, a te plastiki są takie... No spoko, takie nawet są, nie?
Dobre opinie miał, więc mam nadzieję, że
Jak tylko my będziemy używać bez dzieci, no to <laughs> spoko. A dzieci, no i tam jest ta zamrażarka. No to tam, no.
zamrażarka. Ale już nie otwieram, bo zamrażarka to jest wiadomo. Mi chodziło o to właśnie, że miał ten...
Mhm.
Y...
No i spoko. Teraz, moi drodzy, Donia tam na górze wariuje z klientką. Słyszycie może? Bo są w podobnym wieku. <laughs>
Śmiechy, chichy.
Śmiechy, chichy. A tutaj jest kaczka, która została nam i teraz trzeba ją obrać po tym. Upróżyć, obrać, upróżyć i będzie obiadek jak się patrzy.
In my head, no one's invited. I get excited when nobody knows me. In my head, you're on the outside. I'm better when I shine. The crystals inside me. In my head, in my head, you're on the outside. I'm better when I shine. The crystals inside me. In my head.
Zobaczcie, widzicie? Prawie cały taki garnek, kurde, mięsa i wtedy się wleje na dnie wody, on się upróży i będzie gitara. Tutaj jest ta kaczka, no i tam kilka skrzydełek, było tam z pięć chyba.
Chrzanik.
No i sałatka i będzie git.
Mamy krem chrzanowy, taki dobry, mam nadzieję. Zobaczcie widzowie, tip na sałatki po świętach, w słoiki, w ogóle do świąt, wszystko w słoiki.
Widzowie, macie ten,
I zobaczcie, widzicie, one się fajnie spisują. Tutaj mam, mam, o, jest wygodniej o tyle, że nie trzeba tego wystawiać wszystkiego, a tego jest.
obracacie i wtedy wiadomo co jest.
Każdy coś tu wstawia.
No, to jest to z Pep, to jest to z Pepco, jakbyście nie wiedzieli.
To jest z Pepco, no, to malutkie.
A to, a to drugie?
Z, no skąd? Z Lidla.
No, to to chyba jest lepsze, tak się lepiej kręci niż to.
Mhm. Ale tutaj jest, wiesz, duże, więc oni nawkładali duże słoiki i ciężko też jest, nie?
Bo to jest, chyba że to jest... A, no właśnie.
Bo one na tej samej zasadzie działają, tylko tam coś jest wepchnięte.
Może. A <laughs> dwie, dwie bułki to akurat ja wepchnąłem wczoraj.
Tak ma być. No, no to ty, no, no. A ja na dzieci mówię, nie? I wtedy tak, on ciężej chodzi, bo to jest większa, więc się więcej wiadomo postawi, ale same one super.
Ona na dzieci.
Tutaj możemy to wziąć do obiadu, to jest bardzo dobre.
Widzicie? I tu nam się ładnie upróżyło. Jest, jest jak nowonarodzone. To jest chrzanik, a to jest sałatka makaronowa, tak?
Mhm.
No, makaronowa.
A few moments later.
Byliśmy chwilę temu u ortodonty, bo wiecie, Igor ma ten aparat i tam mu się non stop coś robi i ja nie wiem, co to za ortodonta, że on na przykład mu tak zrobi, że ten, a, a wiecie, to nie jest tak, że pójdziecie do sklepu, coś wam się nie spodoba i, i ten, i idziecie wymienić. Do ortodonty nie, nie można jechać, jak się jest nieumówionym, nawet jeżeli coś tutaj nie pasuje, nie? Bo to powinno się, wiecie, coś nie pasuje w tych, w tych, w tym, w tym drucie tam, to jechać, uciąć w, i zrobić, żeby było dobrze. A to się tak nie da. Dopiero e, teraz chyba jutro jedziemy do tego. Do ortodonty, żeby mu to zrobił, nie? Ale Ewa kupiła w aptece takie, są jakieś woski czy coś, żeby to, żeby go tam nie kuło, nie? No i przyszła karteczka. To wam Ewcia przeczyta zaraz później.
Zaraz tylko posmarujemy.
Z- zaraz później wam przeczyta.
Drodzy widzowie, przyszła kartka, kolejna taka, pani na pewno poznaje, wielkanocna. Przyszła po świętach, no ale cóż, to czasami tak jest. Z okazji świąt wielkanocnych wszystkiego dobrego, zdrowia, radości, wiosennego nastroju i słonecznych spotkań w gronie rodziny i przyjaciół. Życzy Ania, Przemek i Piotruś ze Śremu. Bardzo dziękujemy Wam za pamięć, za kartkę. E, jeszcze postawimy ją tu obok tej.
Jeszcze tam może stać.
Jeszcze się zmieści.
<laughs> No.
No i jak powiedziałam, tak zrobiłam. Stoją jedna przy drugiej. Póki jest jeszcze wystrój wielkanocny, to będą oko cieszyć.